Siema, ja w maku byłam. Nie wiem, co to za buła, ale ponoć mega jest. Myślę, że jakbym kupiła sobie bułki, zrobiła swoje mielone, sałata, ogórek, to byłoby bardziej mega. I powiem wam szczerze teraz, że takie trochę suche jest. Mam tu jeszcze sosy. Kola, nie? <laughs> Frytki. Powiem wam, że czasami się człowiekowi nie chce nic ugotować po robocie, bo człowiek też pracuje zmęczony. Nie zawsze może być zdolny do tego, żeby sobie coś ugotować. I posprzątaj, ugotuj, co jeszcze? Nie, żebym palcem rozmazałam, bo myłam ręce, bo ja myję ręce jak jem, za każdym razem. A nie chce mi się iść po nóż, nie będę filmiku opuszczać. O, ale mega ogórek. Ogórka trafiłam, ale dobry, <laughs> mega. A wiecie, co zrobiłam? Teścik. Frytki z McDonalda są słone, nie są nie mega, są dobre, ale powiem wam, ktoś płukał? Powiem wam, że moje tu swojskie z ziemniaków smażone na oleju, nie? To wypłukałam dwa razy, bo zawsze lepiej, do, lepiej wypłukać dobrze, żeby skrobię ziemniaczaną na sitku, nie? Kilka razy, to żeby wtedy w oleju, jak się będą smażyć, to one się nie będą kleić do siebie. Zawsze mi to w robocie mówili, ja w knajpie robiłam. A ten mega ogórek to jest ten. <laughs> On jest konserwa... Jakiś z paczki. Ja wam powiem, że prawie knorr, ale słony. Z bułką lepszy. Uuu. Kwaśny. A ani to kiszony, ani konserwowy. Zmutowany. Niby bio, nie? Ja wam powiem, że ja nie wierzę w żadne bio. Bio, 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 bio. Dzisiaj ogórek taki, a jutro taki, nie? trzysta pięćdziesiąt. Nikt mi kita nie będzie wciskał. <laughs> Nawalą tej, nie? Na szklarnię chemii. I myślą, że, że to bio. A to nie jest bio.
Powiem wam, że ten sos jest mega. Taki majonez prawie podobny do smaku jak winiary. Ale nie do końca. Coś jest takiego jakby ocet trochę. Ja po prostu to testuję. Testuję jedzenie z McDonalda, a opowiadam o prawdziwym jedzeniu. Na przykład bułka z maka. A? A na obrazku? No bo, no bo jak na obrazku wygląda? Mega, mega piękna sałata, mega kotlet, usmażony, wołowina. To jest jak z obrazka? Z McDonaldu? Nie. I powiem wam szczerze, że może dla śmiecha chciałam nagrać filmik, ale teraz jestem zła. I następnym razem to ja pojadę do McDonalda po takie zakupy kolacyjne, bo kolegę wysłałam, żeby mi kupił studenta. Poszedł spać, ale jutro z nim sobie porozmawiam na, na ten temat, bo jeżeli nawet on, czy wy, czy ja idziemy robić zakupy i kupujemy jedzenie, to tak jak jest na obrazku, tak ma być na talerzu. A nie ściema jakaś. Zarabiasz, płacisz za to, a tu cię oszukają? Tak jak babka ostatnio do mnie mówi, że a to tylko obrazki, ja, a ja mówię, co? A jak na Allegro wystawię sukienkę, to to tylko obrazek, a dam ci szmatę z podłogi? <laughs> No bo taka prawda. Każdy się ze mną zgodzi, każdy. A jeżeli nie, to trudno, nie każdy się musi ze mną zgadzać. <laughs> Ale ja, ja wam powiem, że ludzie oszukują dla własnych korzyści. Nie patrzą nawet, że ktoś na tym traci. Kolacja nie jest zła i ten McDonald's nie jest wcale taki zły. Cześć Łukasz. Filmik nagrywam o McDonaldzie.
Smacznego.
Dziękuję.